Dobra, przeszłam już odprawę, poszło całkiem szybko. Jak się przyjeżdża na miejsce dość wcześnie, to zazwyczaj sprawnie to schodzi. Jestem teraz na bezsłówce, pochodzę chwilę, ja, ale jak na razie moim priorytetem jest toaleta, bo naprawdę chce mi się mega, mega siku. No, do bramki mam niecałą godzinę, a do samego lotu w sobie półtorej, więc nie wiem, może coś zjem. Śniadanie dzisiaj miałam dość, dość obfite, bo zjadłam dwa tosty z jajkiem, miałam całe awokado, nie chciałam go wyrzucać, więc zjadłam całe awokado. Dobra, no ale fajnie, brakowało mi, wiecie, takiego aspektu podróżowania. O, lubię podróżować sama, to jest też fajne. Znajdziemy sobie jakąś kawiarnię. O, widzę, mają Preta. Gdzieś tam przejdę, jedna z moich ulubionych e, kawiarni tutaj w Londynie, bo jest organiczna kawa i coś lepsze niż Costa, ale też lubię Nero Cafe. No, już gadam jakieś głupoty, więc się rozłączam. Widzimy się za niedługo.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable.
Dobra, słuchajcie, jestem już po e, wizycie w gabinecie i zaraz wam powiem, jak było. E, wow, jestem już po tej konsultacji. Było naprawdę em, profesjonalnie. Pani przeszła ze mną najpierw przez takie no, pytania, w sensie, czy to jest możliwe, że to jest w rodzinie, czy to są hormony, czy to jest dieta i tak dalej. Powiedziałam, że kiedyś byłam już u trychologa, ale no nie pomogło mi to nic. Um, zbadała mi skórę głowy kamerką. I rzeczywiście dobrze się stało, że przyszłam, bo skóra na czubku głowy um, nie ma żadnych stan zapalnych, ale jest, są włosy cieńsze i jest tak zwany proces thinning, a jak to powiedzieć po polsku, że po prostu włosy cienieją. E, a tymczasem jestem pod Galerią Kazimierz, idę coś zjeść i widzimy się wkrótce. No dobra, jak widzicie, jestem już na fotelu, jest drugi dzień. Wczoraj po prostu sobie odpoczęłam, poczytałam książkę i po prostu odpłynęłam około dziewiątej w nocy i się wyspałam. Dzisiaj zaczynamy od naświetlania, od lamp. To nie jest jakieś ani ciepło nie wywołuje, niczego, tylko po prostu takie naświetlanie jest. Także zajmę się swoim telefonem i, i tyle. Dobra, słuchajcie, um, wyszłam już e, z gabinetu. Jak zwykle przesympatycznie. Miałam infuzję, infuzję, infuzję tlenową, e, oczyszczanie wodorowe, peeling, naświetlanie. E, No nie było to w kolejności chronologicznej teraz, ale właśnie nagrywam się na angielski kanał, więc trochę brakuje mi słów. Ale głowa czuje się świeżo, tak bardzo troszeczkę miętowo, lekko tam chłodziło, jak pani robiła mi ten drugi zabieg, który widzieliście. Ale naprawdę takie spa dla włosów od czasu do czasu jest warte. Zapłaciłam za to dwieście sześćdziesiąt złotych, co uważam, że nie jest dużo jak na profesjonalny sprzęt, e, którego nie znajdziecie wszędzie i zajęcie się waszymi włosami. Także co mi się podobało, to też, że pani opisała mi, co robi, jak to wygląda, jak to się czuje na głowie, bo wiecie, nie ma się z tym em, doś-, doświadczenia codziennie, więc, e, więc fajne jest takie wytłumaczenie, wprowadzenie w temat.
Będę wprowadzała substancję aktywną do środka.
Jedną z tamtych
Tak, stąd będzie nam się wydzielał tlen, też będzie sprzężone takie powietrze.
A.
Także całkiem przyjemnie.
Dowiedziałam się dużo o, o swoich włosach z tej konsultacji wczorajszej, o budowie włosa, także fajne. Fajne, takie insightful bym powiedziała. I, i lecimy dalej. Siemadero, jest parę godzin później. Po tym jak widzieliście, jak zostawiałam kamerę, ma mi pan jutro do czternastej powiedzieć, co jest z nią nie tak. E, I stwierdziłam, że się wrócę do hostelu, zjadłam dobre polskie naleśniki i wróciłam i się przespałam. I ja po drzemkach jestem, czuję się tak słabo, więc e, stwierdziłam, że pokonam ten nastrój i pójdę na body, body combat. Zobaczymy. Body combat ogólnie to jest taki program fitnessowy oparty na sztukach walki szkoły Les Mills. Zobaczymy. Powinien być ogólnie taki sam jak wszędzie. A ten nowy release sto jeden tak średnio mi się podoba. Zobaczymy, e, jak to wygląda. Ale trzeba się trochę, e, trzeba się trochę popocić, żebyś tak zresetować, bo już od dwóch dni, e, nie trenowałam, więc, więc się przyda. Ostatni dzień w Krakowie. Powiem wam, że szybko to zleciało i cieszę się, że wracam. W ogóle wydawałoby się, że noszę cały czas to samo. Ale się przebrałam, kupiłam sobie spodenki w Mojito, w moim ulubionym sklepie. W ogóle byłam wczoraj pod wrażeniem, bo poszłam do galerii krakowskiej i tam było jedno chyba z największych mojito, jakim kiedykolwiek byłam, a spodobały mi się tylko spodnie. Zazwyczaj mam ochotę brać co popadnie, bo sklep Mojito jest takim moim ulubionym sklepem. No, ale podsumowując te trzy dni produktywne, nie zwiedzałam za bardzo, bo trochę nie, nie, trochę nie po to przyjechałam. Załatwiłam lekarza, załatwiłam swoje włosy, więc mam nadzieję, że to Tą swoją przygodę, podróż na po gęstsze włosy będziecie obserwować. Mam nadzieję, że ten film ktoś ma, coś wam pomógł. E, hostel, w którym zobaczyłam, zaraz wrzucę wam trochę klipów tutaj. W miarę okej, czystość fajna, pokoje dałabym trzy na pięć, ale też poszłam na tą najtańszą wersję, dziesięcioosobowe łóżka. E, mogłyby się one mniej chybotać, bo już w paru hostelach zostawałam, czy jak byliśmy w Dubaju, czy w Londynie, w dwóch hostelach też miałam okazję przenocować, niektóre są po prostu bardziej stabilniejsze. E, a tutaj jak ktoś się po prostu na dole przekręcał, to ja, ja to czułam. E, ale no wiecie, no, no, co chcecie od hostelu, no nie? Teraz jestem już w drodze na lotnisko. Mam trochę czasu i tym razem już nie jadę taksówką, na którą zapłaciłam sto dziewięć złotych, ale mi się śpieszyło w tamtą stronę, więc po prostu taka była potrzeba. Dobra, mam nadzieję, że podobał wam się vlog. Ja jestem już w drodze do domu i widzę opóźnienie cztery godziny. E, ale to nic, cieszę się, że wracam. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące em, właśnie tej mojej kuracji włosów, na pewno zrobię więcej filmików, ale zadajcie w komentarzach u dołu. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Trzymajcie się do następnego i cześć!